Cześć, siemanko, tutaj TheGamingFabian, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. W dzisiejszym odcinku zagramy Escape the Krusty Krab Obby. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście oraz komentarz o więcej odcinków z Robloxa, Obby, Tycoonów, Simulatorów lub innych gier na Robloxie. Więc ja zaczynam tutaj. Tutaj widzę, że pierwszy raz tutaj ludzie grają w Obby. Ja tutaj mam pójść tu. Nie. Tu, dobra. O! SpongeBob robi kotletki. Ale się śmieje. Sobie to... O, dobra. Okej. Dobra. O kurde, zginąłem, czyli trzeba e, dobrą frytkę e, wybrać. Czyli tą. Dobra. Wybieraj, mordo. Jak on kurde miał? Blue chyba z Rainbow Friendsów. Dobra. Udało się. Teraz tam jakoś muszę doskoczyć. Tylko jak? Tylko, a, takie bąble są. Dobra, dobra, dobra. Tutaj e, trzeba poczekać na bombę. Ale jak na bombę i tam doskoczyć? Nie wiem. SpongeBob, nie śmiej się. Dobra. Dobra. Udało mi się. Biegniemy, uciekamy od tłustego kraba. Bo nas y, porwali. Niestety. A SpongeBob się <laughs> śmieje jak głupi. Serio. Dobra, teraz trzeba przeskoczyć przez noże. Dobra. Teraz tutaj na dół zaskoczyć, zarąbiście. Teraz na... E, przez... Br ale... A, dobra. Takiego dłuższego jumpa mamy, dobra. I tutaj przez drzwi, dobra. Dobra, teraz jesteśmy tutaj, gdzie jest safe, dobra. Tędy nie przejdę. Gdzie, gdzie teraz? E, the flag part. Mm. A, dobra. Czyli pierw to, później to, to i to. Dobra, udało się. Teraz tutaj skaczemy. Czekajcie, zobaczę, czy nie jest za, za głośno. Za głośno jest.
No teraz będzie idealnie. Bo byście mnie w ogóle nie słyszeli, nie? Dobra. O! Teraz biegniemy. Ale nikt nas nie goni. O kurde. Jezus Maria. Przestraszyłem się. Dobra. Biegniemy. Oh my god, policja. No i kurde, dot-, dotknąłem, a tak, a tak blisko byłem, kurde. Mano. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz biegniemy. Uda nam się. Uda się. No i, no i znowu, kurde. Ja P D. Ja pierdzielę. A to co to jest? A, jakieś komendy. Ja pierdzielę. Dobra, jeszcze raz. No i jak ja, jak ja to dotknąłem, no? Jak? Nie wiem. Nie wiem i nie chcę wiedzieć. No chcę, ale... No. O, teraz nie dotknąłem, dobra. Czyli muszę przed tym, dobra. I hopsa. Dobra. Ucieczka. O. Chyba do domu SpongeBoba musimy iść. Chyba. Tak. Nie wiem, skąd wiedziałem. Tak obstawiałem, tylko nie grałem tego w ogóle. Teraz tutaj. Dobra. Teraz gdzie? Nie wiem. A tutaj już coś jest. Przycisk. O, drzwi się otwarły. No i zdechłem. Nie gadaj, że od tamtego momentu będę musiał zaczynać. Uf, nie, tutaj checkpoint, dobra. Zarąbiście. A, to było na czas, kurde. Ja i tak się kliknę. Dobra. Zarąbiście. O, tutaj gacu, gacu śpi. Tutaj jakaś skrzynka jest. A, tutaj muszę wejść, na niego skoczyć. O, o. Dobra. Jesteśmy w Gacusiu. Ga-, Gacuś nas zjadł. E, tutaj hamburger. E, tutaj miska Gary'ego, czyli Gacusia. I tutaj, dobra.
A, patrzcie, jaki troll, nie? Tutaj przez to nie widać, tutaj wchodzicie i, i wam się pokazuje. Co za troll. Dobra, teraz tu. A. To beka! Kurde. Dobra, ciekawe ile, ile to ma stage. Jestem dopiero na szesnastym stage'u. Teraz tutaj będzie siedemnasty i przez to przejść. Nie wiem, ile tutaj będzie stage, nie? O, kubka! Kupa! Jezu, i przez ku, gu, gówno zginąłem przez kubkę. Kupa gaczusia. Dobra. O, udało mi się. Cześć! I have here there is a secret bus around the map. Go find it. Mhm. Tutaj jest SpongeBob Movie Adventure. Zostawcie pod tym filmem cztery łapki w górę, żeby, żebym nagrał Movie Adventure. Ale to działa. Ale jak dookoła mapy, jak się nawet stąd wydostać nie mogę, SpongeBob, po czym ty gadasz? Jak ja stąd nawet wyjść nie mogę. Tutaj coś takiego. Dobra. Tak jak mówiłem, zostawcie trzy łapki w górę, żebym nagrał SpongeBob Movie Adventure. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, bo wbijamy, wbijam pięć tysięcy subskrypcji. Na obecną chwilę, kiedy nagrywam, mam cztery tysiące siedemset dwadzieścia jeden subskrypcji oraz komentarz, czy wam się film spodobał. Cześć, siemanko i elo.